Witajcie w spółce Mareckie Inwestycje Miejskie. Spółce, która w tym roku świętuje swoje dziesięciolecie. Spółce, która już od 10 lat zmienia miasto Marki. Spółce, która działa na rzecz wszystkich jego mieszkańców. Dziękujemy za uwagę. Słucham? Żartowałem. Zobaczcie, czym zajmuje się MIM na co dzień. Mareckie Inwestycje Miejskie. Kim tak naprawdę jesteśmy? Co robimy? Jesteśmy jedną z największych instytucji miejskich, wielokrotnie nagradzaną w ogólnopolskich i międzynarodowych konkursach za zrealizowane inwestycje, między innymi Mareckie Centrum Edukacyjno-Rekreacyjne. To nasz prezes, Piotr Grubek. Dzień dobry, panie prezesie. Każdego dnia współpracujemy z miastem Marki. Projektujemy, budujemy i modernizujemy obiekty edukacyjne i sportowe, a to wszystko pod czujnym okiem władz miejskich. Do tej pory dzięki nam powstały już dwa nowoczesne przedszkola, filia przedszkola numer 1 i przedszkole numer 2 dla łącznie ponad pół tysiąca maluchów. Każdy z tych obiektów wybudowano w technologii modułowej, a zaprojektowane przestronne sale pozwalają na swobodną aranżację przestrzeni. Wybudowaliśmy nową siedzibę szkoły podstawowej numer 4, która mieści się przy Wspólnej. Aktualnie to największa i najbardziej nowoczesna szkoła w Markach dla blisko 1200 uczniów. Dzięki nam w ostatnich latach szkoła podstawowa numer 2 zyskała całkiem nowe oblicze. Ze starego budynku zmieniła się w nowoczesną placówkę na miarę XXI wieku. Została nam jeszcze filia szkoły podstawowej numer 3. Po przeprowadzeniu błyskawicznego remontu od ponad półtora roku służy mareckim uczniom. Czy będzie więcej szkół i przedszkoli? Na pewno. I to już się dzieje. Dzięki nim dział realizacji inwestycji koordynuje wszystkie bieżące projekty budowlane, modernizacje, remonty i nadzoruje kolejne inwestycje. A teraz sztandarowa inwestycja naszej spółki. Zgadniecie jaka? Oczywiście. Mareckie Centrum Edukacyjno-Rekreacyjne, czyli kulturalno-sportowe serce miasta. Jedyna tak ekologiczna inwestycja w całym powiecie. Dach bagienny, farma fotowoltaiczna? Proszę bardzo, wszystko mamy. Typowy dzień w naszym dziale. Kawa, kolejka, spotkania, a potem dzień leci dalej. Jak zorganizować wydarzenie sportowe w miesiąc, teatrzyk dla dzieci w jeden dzień, koncert gwiazdy w tydzień i wypromować to na całe miasto? Realizacja imprez i marketing to ludzie, dla których nie ma rzeczy niemożliwych. Raz, dwa, trzy. Markowia to my.
Dlaczego? Bo Miejski Klub Sportowy Markowia Marki jest częścią naszej spółki. Blisko 500 klubowiczów trenuje tu w 5 sekcjach sportowych. Piłka nożna, piłka ręczna, korfball, lekkoatletyka, pływanie. Ale to nie wszystko. Obiekty MIM-u tętnią sportowym życiem od rana do nocy. Mecze, treningi, zajęcia dodatkowe. A po tym wszystkim pora na relaks. Pływalnia MCR. Miesięcznie odwiedza nas blisko 19 tysięcy klientów. Każdego dnia nad ich bezpieczeństwem i komfortem czuwają kasjerki, technicy, ratownicy i instruktorzy. I robią to zawsze z uśmiechem. Czym jeszcze się zajmujemy? Zarządzamy infrastrukturą wszystkich inwestycji. Dbamy o bezpieczeństwo naszych użytkowników, o czystość w obiektach i wokół nich. Każdego dnia nasz personel porządkowy, portierzy, konserwatorzy i pracownicy terenów zielonych są zawsze na posterunku. Podobnie jak nasza administracja, czyli zespół, bez którego nie funkcjonuje prawidłowo żadna firma. A my mamy fantastycznych specjalistów, którzy dbają o sprawy kadrowe, finansowe i prawne oraz o obsługę całego biura. Zatem już wiecie, jak ważna jest nasza misja. Już od 10 lat.